Tęsknisz za żoną?
Tak nie możesz być już prawie.
Nie. Nie chcę cię zostawić.
Musisz.
Nie chcę. Pierniczę wszystko. Zostaję z tobą.
<laughs> Musisz.
Nie muszę.
Jak nie musisz?
No k***a, nie muszę. Moja decyzja zostaje z tobą. Ja się rozbieram. No chyba, że już masz jakiegoś misia w łóżku. Jestem, zostaję i nie opuszczę. No chyba, że się ze mną rozwiedziesz. No chyba, że nie chcesz, bo nie wiem, czy...
Nie no, chcę, tylko po prostu się zaskoczyłam, no nie, że...
Że się wymarzłem.
Czuję po uszach, jak ci dotknęłam uszu.
No.
Jejku.
Widzisz? Chodź do mnie. Kocham cię strasznie.
Ciebie też.
Byłem podminowany, ja byłem zdenerwowany. Ja nie lubię niejasnych sytuacji. Jak to się mówi, lepiej znaleźć najgorszą prawdę niż najlepsze kłamstwo. I, i, no i chciałem wiedzieć.
Ja się przekreśliłam.
Widzisz?
A tu patrzę, a wraca.
No i chuj wrócił. Dobra, wychodzę.
Ja już miałam ustawione wakacje na godzinę, a tu ty.
Na godzinę.
Nie no. Nie no, żartowałam, ale nie no, super.
Ja się uczę swojej żony. No samo jak ona się uczy mnie. I te sytuacje różne stresowe, mniej stresowe pokazują nam nas prawdziwych, jak, jacy jesteśmy, jak, jak, jak reagujemy. Dla mnie liczy się to, liczy się to, co ma.
Mm.
Pamiętaj, ja ci nigdy tak łatwo nie odpuszczę. <laughs>